Zakończył się trwający cały czerwiec plebiscyt na rowerową stolicę Polski. Mieszkańcy Leszna wykręcili razem sto czterdzieści tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery kilometry dziewięćset dwadzieścia metrów i dwa tysiące dwieście dziewiętnaście punktów, zajmując jedenaste miejsce. Wystartowała loteria Narodowego Programu Szczepień. Do wygrania pieniądze, hulajnogi i samochody. Każdy ma cztery szanse na wygraną. Gratyfikację finansową przygotowano także dla gmin o najwyższym poziomie wyszczepienia mieszkańców. Od dzisiaj, czyli od pierwszego lipca, rodzice mogą składać wnioski o wypłatę świadczenia Dobry Start dla swoich uczących się dzieci. W tym roku tak zwana wyprawka szkolna, czyli popularnie zwane trzysta plus, wypłacane będzie tylko na konto, a wnioski przyjmowane są wyłącznie drogą elektroniczną. Miejski Zakład Budynków Komunalnych w Lesznie ogłasza dwudziestego drugiego lipca negocjacje na wynajem lokalu użytkowego na ulicy Słowiańskiej trzydzieści osiem o powierzchni użytkowej siedemnaście przecinek dziewięć metra kwadratowego. Najbliższy weekend upłynie w Bibliotece Ratuszowej w Lesznie pod znakiem muzyki. W piątek spotkanie muzyczne dla seniorów, a w sobotę koncert zespołu The Ghost. Z kolei początek tygodnia przyniesie prawdziwą ucztę dla miłośników poezji. Już w sobotę trzeciego lipca na leszczyńskim rynku odbędą się pierwsze po długiej przerwie rynki śniadaniowe. W sobotę trzeciego lipca w hali Trapez niezwykły trening trzech dyscyplin sportowych z mistrzami siatkówki, koszykówki i piłki ręcznej. Podczas obrad trzydziestej trzeciej sesji Rady Miejskiej w Bojanowie radni jednogłośnie udzielili absolutorium burmistrzowi Maciejowi Dubielowi. Jaskółeczka Tadeusza Słobodzianka w reżyserii Karola Wróblewskiego była jednym z najpopularniejszych spektakli w Teatrze Miejskim w Lesznie. Była, bo już nie jest u nas grana. Wpisała się w cezurę najważniejszej instytucji kultury w Lesznie na okres Beaty Kawki i czas po niej.